Dzień dobry. Wiecie już, jak wygląda teatr pudełkowy. Tak może wyglądać scena, może być zrobiona z takiego pudełka, ale może to być też pudełko, zwykłe pudełko po butach. Tylko tutaj trzeba będzie wyciąć otwór, bo tędy będziemy animować nasze papierowe kukiełki, a tutaj trzeba będzie wyciąć otwory na wsuwanie i wysuwanie dekoracji. No ale teraz przejdziemy do papierowych kukiełek. Słuchajcie, ja też nie jestem uzdolniona plastycznie i po prostu ściągam rysunki z mojej książki o przygodach Klary. Tak mniej więcej to wygląda. No, jak już mamy te rysunki, używam farb akrylowych, ale rozwodnionych, tak żeby było widać kontury narysowane markerem albo porządnym flamastrem. Wycinamy i wcale nie musimy tak dokładnie wyciąć, żeby nam się nie podarły. Możemy zostawić tutaj białą obwódkę. Tak, także nie musimy się bawić w szczegóły. Tak, tutaj mamy Franka. I jeszcze jedno, bo postacie mogą mieć tył biały albo tył również zamalowany, tak jak tutaj Klara jest z jednej i z drugiej strony. Ale teraz do tego przedstawienia, które przygotowuję o złotówce, kiedy dzieci zmieniają swoje pozycje, uważam, że dobrze by było, żeby druga strona była biała, bo jak odwrócimy kukiełkę na białą stronę, to tak jakby jej nie było i wtedy może się pojawić kukiełka wyprostowana właśnie albo ta pochylona do dołu, bo tu jest Klara, która właśnie szuka złotówki. Tak, więc mamy to już wycięte i umawiamy się, że potrzebna mi jest właśnie taka postać z tyłu akurat biała. Potrzebna nam jest taśma dwustronnie przylepna i ponieważ z góry będziemy animować, to z góry musi patyczek wystawać, a z dołu patyczek wetkniemy w korek. Tak, przylepiamy.
O. Przepraszam bardzo, ale właśnie to miała być ta postać pochylona, więc troszeczkę inaczej muszę to zrobić. Pochylona Klara. O, myślę, że to będzie właśnie tak. Będzie pochylona. O, i z drugiej strony również. O, i jest już pochylona Klara. Tutaj musimy wetknąć w koreczek. Jeżeli nie macie koreczków, to w każdej restauracji dadzą Wam korki. A teraz postać, która będzie dwustronna, tak? Bo tutaj akurat jest wujek Franka. No i też go wytnę tak właśnie niedokładnie. No ale jak chcemy stworzyć taką postać dwustronną, to troszeczkę to może będzie trudniej, bo musimy tą drugą stronę narysować tak jak prawą stronę, tak jak lewą. Właśnie. Więc trzeba usiąść i tą drugą stronę po prostu narysować, patrząc się. Ja się patrzę, <laughs> teraz ściągam tutaj z rysunku okularki, proszę. Nosek. Takie lustrzane odbicie to jest. Jak się nie uda tak identycznie, to naprawdę nie szkodzi. O. Tutaj pasek. Proszę bardzo. O, i buty w kratkę. No i teraz właśnie takim samym kolorem farby dobrze jest pomalować od razu, żeby się ten tył nie różnił od przodu. Jak już pomalujemy, to oczywiście nabijamy na korek. O, czerwone spodnie już mamy. Rozcieńczajcie farby, tak żeby... A jaki damy sweterek? Może pomarańczowy. Rozcieńczamy farby, żeby było widać kontur. I pamiętacie moje kukiełki z poprzedniego przedstawienia o pchlim targu? I te same kukiełki będę mogła wykorzystać w przedstawieniu o złotówce. I na pewno Wam to przedstawienie pokażę.
O, mniej więcej tak. Ja nie chcę Was teraz zanudzać, więc dokończę sobie później, ale wiecie już, jak to wygląda. No i tutaj też oczywiście mamy patyczek, taśmę dwustronną. No to jest dorosły, więc ta postać jest troszeczkę większa. Jakby Wam się udało zdobyć patyczki troszeczkę dłuższe, to byłoby dobrze. O, a tutaj właśnie można też w ten sposób wyciąć, żeby tutaj zostało to połączenie między drugą częścią. Wtedy ona się już będzie sama w sobie lepiej trzymała. Można też tak zrobić. Proszę bardzo. I ostatnia też jest połączona. Także zgięłam kartkę i specjalnie nie rozcinałam. No. No i jeszcze pójdę po koreczki, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. W koreczek bardzo łatwo się wbija, ale jak ktoś nie ma korków takich korkowych od butelki, to może użyć zwykłych korków plastikowych, wypełnić je plasteliną. Przepraszam, zaraz wracam. Proszę bardzo. Można je przeciąć jeszcze na pół, oczywiście te koreczki. Jeden. No w te od szampana się bardzo trudno wbija. One są takie... O, nie. Bardzo dobrze. Tak. I pochylona Klara. I słuchajcie, i teraz Wam opowiem taką krótką historię o złotówce. Ale potrzebny mi jest sklep, więc wykorzystam tutaj tą dekorację i po prostu napiszę sklep.
O. Ale jeszcze potrzebna mi będzie dekoracja z taką fajną skarbonką, świnką. O, to jest ta świnka, narysujemy świnkę. O, tu ma ogonek, świnka, skarbonka. I to będzie pierwsza scena w domu. Świnka skarbonka będzie tutaj też występowała. Któregoś razu Klara była bardzo niezadowolona. Dlaczego jesteś taka zła? Co się stało? Słuchaj, masz pieniądze? No nie, nie mam. Na pewno nie masz, nie oszukujesz? A w skarbonce też nic nie masz? No nie mam. No pokaż kieszenie. Ale po co ci te pieniądze? No bo są taty urodziny i musimy mu koniecznie coś kupić. Oj, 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 oj. Wiesz co, a ja kiedyś znalazłem złotówkę pod sklepem. To chodźmy pod ten sklep. Może znajdziemy jakąś złotówkę. O, super, chodźmy. I dzieci poszły pod sklep. I zaczęły szukać. Szczególnie Klara szukała. Oj, tutaj właśnie się przyda ta pochylona postać. No i przyszedł jakiś pan i zapytał się: Dzieci, czego wy tak szukacie? Proszę pana, złotówki szukamy. O, to nie warto szukać. Dam wam złotówkę, idźcie się bawić. I dał dzieciom złotówkę i odszedł. Dzieci schowały złotówkę i szukały dalej, szukały, szukały. Przyszła pani w żółtym płaszczu. Dzieci, co wy tak robicie tutaj tyle czasu? Szukamy, proszę panią, złotówki. O, to szkoda waszego czasu, macie złotówkę. Dzieci schowały do kieszeni i dalej szukały złotówki. Szczególnie Klara pochylona szukała złotówki wszędzie. Przyszła pani w czerwonym płaszczyku. Dzieci, czego wy tutaj szukacie? Proszę panią, złotówki. Oj, nie ma co szukać, macie złotówkę. I pani odeszła.
Dzieci się bardzo ucieszyły. Rzeczywiście było już późno i trzeba było wracać do domu. I przyszedł jeszcze jeden pan w okularach i mówi: czego wy tutaj szukacie? Złotówki, proszę pana. Och, nie warto szukać tej złotówki. Oj, proszę pana, dzieci odpowiedziały. Warto, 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 warto. A kiedy, zapytał pan, zgubiliście tą złotówkę? My nie zgubiliśmy. Nie zgubiliśmy? Nie zgubiliśmy tej złotówki, tylko po prostu szukamy, bo może znajdziemy. A to życzę powodzenia. No i tak się pożegnali. I w ten sposób, słuchajcie, Klara i Franek uzbierali jakąś sumkę, żeby kupić chociaż tacie na urodziny czekoladki. Także zapraszam Was bardzo, twórzcie swoje papierowe kukiełki i twórzcie własny papierowy teatr. Do widzenia!